O kurwa mać. Nie do wiary. Taka se kurwa drobna kolejna.
Jak oni jeżdżą, ci motocykliści?
A Pałczur też przejechał?
Ale kurwa, wysoki jest i przeszedł, nie?
Kurwa, mała kolejnka!
To z tym Foxtrotem to będzie tutaj kurwa problem jak nie wiem co.
To już jest dwa razy szersze, bo ja przejechałem.
Trzeba będzie go podnieść całe.
No tutaj jak jeździliśmy tydzień temu, to w ogóle była tak, wiesz. Ale można bokiem jechać, a tędy też jeździliśmy.
A tu jest, to grząsko jest bardzo tutaj na dole?
To znaczy tylko na winklu jest tak trochę.